Siemanko kochani, witam was w kolejnym filmie, w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj dzień Mikołaja. W ogóle jakoś tak dziwnie wyglądam. Może dlatego, że chwilę temu wstałam. Ale trudno, trzeba było się wyspać po prostu po szkole. Dobra, no to możemy otworzyć jedno okienko tego kalendarza z bransoletkami. Przez ten czas zdobyłam tyle bransoletek. I teraz wam pokażę ujęcia, jakie otwierałam. Okej, to teraz weźmy kalendarz. I to okienko sobie otworzymy teraz, a kalendarz za klasę zostawimy, aż będę pomalowana, bo chcę mieć makijażyk od razu. O, w końcu coś innego niż charmsy, jakiś breloczek. Niestety muszę iść teraz znowu do rodziców, żeby mi to wyjęli, żebym sobie nie zdradziła reszty w kalendarzu adwentowym. Ale dobra, tym się zajmę później. No i teraz idę się po prostu malować, żeby mieć makijaż reniferka do kina. I po kinie może przyjdzie Mikołaj z prezentami. Może coś z listu będzie. Zobaczymy. Tak więc ja idę się malować i wrócę do Was, kiedy będę gotowa. Siemanko kochani, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj znowu otwieramy kalendarz adwentowy, jest w ogóle Dzień Mikołaja, to mam znowu ten makijaż, bo jedziemy na Zwierzogród 2, ale cały mój dzień, Dzień Mikołaja i prezenty zobaczycie na Vlogmasie na YouTubie. Tak więc zapraszam Was bardzo serdecznie. I teraz szukamy, gdzie jest to? O, tu jest największy. To akurat zapamiętałam, że on był mega duży. I zgaduję, że tam będzie taka szczoteczka, bo to miała być taka różowa. Co to jest? Ej, co to jest? Czy to jest paletka? Czy to jest paletka? Jakie ładne cienie! Wow. Czekajcie, kurde, coś źle robię. Wiem, nie było satysfakcjonujące, ale trudno. Jakie ładne cienie! Ej, jaka ładna paletka! Ej, super jest! Nie no, jestem zadowolona, naprawdę. Bo miała być jeszcze taka jakby do twarzy elektryczna, nie pamiętam jak to się dokładnie nazywa, chyba elektryczna. Dobra, no coś takiego, taka gąbeczka, nie wiem jak to nazwać. Bo przynajmniej tyle widziałam i tyle przynajmniej zapamiętałam z tego zdjęcia, bo reszty sobie nie chciałam zdradzać. I myślałam, że to będzie w tej szóstce, ale jak tego nie ma w tej szóstce, no to... Ciekawe co będzie w tej... Ciekawe gdzie, w którym ona będzie. Chyba, że tej jej w ogóle nie będzie. O, może ona być też w 11, bo właśnie patrzę, że 11 też jest taka duża. Dobra, no i to wszystko na dziś. Dziękuję Wam za oglądanie. Pa!
Tak jak już widzieliście, nagrałam cały film i to jest jeszcze raz ta paletka, jeszcze raz Wam ją mogę pokazać. No i tak wygląda. Zapraszam Was na TikToka, żebyście zobaczyli resztę tych unboxingów i w ogóle chciałam Wam podziękować za ponad 5000 wyświetleń pod wczorajszym tym, gdzie w 2 godziny wbiłam ich 2100 lajków, co dla mnie było w ogóle już szokiem. Na razie mamy 200 lajków chyba, albo prawie 300. Dobra, już nie jestem pewna nawet. I chciałabym Wam bardzo podziękować za taką oglądalność tego. No ale dobra, nie będę Wam się tutaj rozwijać i gadała cały czas, tylko wsiadamy do auta i jedziemy na kino.
Ty wiesz, można to było wymyślić znacznie gorzej.
Wow, to coś jakby komplement?
Ale nie ma nic gorszego niż torba z uszu. Aj.
And we're turning the floor into a zoo.
No to jest dla mnie, najpierw Martuś się dostaniesz. Tak. Podoba ci się? No to jednak super zabawkę wybrałam, co? No. Jest, jedzie, masz. Tylko zejdź ze mnie. <laughs> Marcia, ale to nie były wszystkie twoje prezenty.
My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on.
To masz babci.
A face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart.
Obok babci dla Marty.
Ooh, ooh, now I found the real love. You'll never fool me again.
To jest
Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Face on a lover with a fire in his heart. A man undercover, but you tore him apart. Maybe next year I'll give it to someone. I'll give it to someone special. Special.
Marciu, a ty zabrała prezentów? A ty mysza? To nie wszystkie, no ale trochę tego masz. Obok babci. No. Ciasteczka. Dużo chyba nie. Nie. Tak minimalnie, minimalnie. Wszystkie herbatki.
Mikołaju, dziękuję. Wiem, że sama nie wiedziałam, że coś takiego się wydarzy, ale dzięki, Mikołaju. 6 grudnia, Dzień Mikołaja, więc sobie zróbmy tą herbatkę. Podsumowując, bardzo jestem zadowolona z prezentów, bardzo mi się podobają, naprawdę. Superowe te prezenty, ta czapka w ogóle mega fajna, bo ja nie lubiłam nosić czapek, bo właśnie mi się strasznie włosy puszyły. A teraz z taką czapką będę mogła je normalnie ubierać, a włosy nie będą takie zepsute. Tylko będzie wystarczyło je lekko uklepać, tak jak przy normalnym chodzeniu, jak się po prostu postawią. A nie będzie jakiegoś problemu, że nie wiadomo co, że czapki nie ubiorę, bo tragedia, nauszniki, a nauszniki też mi rozwalam trochę, ale mniej. Więc będzie sztos, bo ja mam taki problem z tymi włosami, że mi sterczą, mam taki gatunek, że tego po prostu nienawidzę. Dobra, a teraz otwórzmy od razu te dwie gry. Wy możecie je już kojarzyć. To w ogóle było na odcinku Mortalcia ta gra. I mi się bardzo spodobała, więc też ją chciałam mieć. Tak więc ją muszę otworzyć. Okej. Otwieramy. Jeśli nie wiecie, o co chodzi w tej grze, no to po prostu sobie wpadnijcie na jego odcinek. A ja na pewno jeszcze dzisiaj będę grała z rodzicami. Ale tego już na vlogu nie będziecie mieli, bo by ten vlog wleciał w swój vlogmas mega późno. A ja chcę, żebyście jak najszybciej mogli go oglądać, więc niestety się nie uda. Okej, tylko chciałam lekko rozpakować. No i to jest coś takiego od środka. Tu podnosimy. O, tu jest ta z wybieraniem dróg, tak? No coś takiego. A to? A to są jakieś żetony i tu są jakieś te karty. No coś takiego jest w tej pierwszej grze. Teraz zajmijmy się drugą grą, więc ją na razie zamykam. A my sobie sami wybierzemy, w którą grę będziemy później grali. To w ogóle reklamował Friends. To jest taka gra, że na przykład musicie powiedzieć na daną literę influencera, czy coś, albo jakąś inną rzecz na kategorii i po prostu wtedy się jedna litera zna i kolejna osoba później musi wybrać z innej litery. Ja w ogóle tak czekałam na tę grę, że sobie sama w domu takie coś <laughs> po prostu robiłam, bo już nie miałam co grać. Mam mega dużo planszówek, ale po prostu już wszystkie mi się znudziły i potrzebowałam nowych, więc super. Tak to nigdy nie wiedziałam, jaką planszówkę chcę i w ogóle tak chciałam, nie chciałam, a teraz w końcu były potrzebne. Dobra, tutaj to się chyba otwiera. No, dobrze mówiłam, dobra. Czekajcie, to się jakoś na baterię to jest? No to jest na baterię. Tak, czy...
No, to jest na baterię, dobra. To teraz wam nie będę prezentować, ale tak to się prezentuje. <laughs> Teraz wam nie będę prezentować, ale tak to się prezentuje. No, dobra, wiecie, o co chodzi. Dziękuję wam za uwagę i za obejrzenie całego pierwszego vlogmasa, znaczy w sumie już drugiego vlogmasa. Zapraszam do oglądania kolejnych vlogmasów z zakupów, dekorowania, a resztę zobaczycie już sami, jakie będą jeszcze vlogmasy. Tak więc zadowolona jestem z tych prezentów, super. I poczekajcie jeszcze, zanim się z wami pożegnam, to muszę jeszcze pójść, bo herbatka mi się już chyba zaparzyła z 6 grudnia. No trochę 6 dni mam opóźnienia, ale to trudno, więc na vlogmasach też będę otwierała kolejny kalendarz. Ostatecznie tego nie założyłam, więc teraz odkręćmy sobie. Już wiem, jak to się zakłada. <laughs> O, i hop, jak to teraz? Tu? No chyba tu. No, dobra. I zakręcam i będę miała w końcu nowego Charmsa. Zobaczymy, co trafię później. Na razie tak się prezentuje ta bransoletka. Jeszcze jej nie ubieram. Ubiorę, gdy będzie gotowa. Dzięki! Pa!